Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii porównawczej dwóch serii nawozowych BioCanna i Canna Terra. Nawozy organiczne, nawozy mineralne. Jak widać, na chwilę obecną Canna Terra ma troszeczkę wyższy krzak. Jest to też związane z tym, że nawozy mineralne są dostępne dla rośliny bezpośrednio i od razu, a nawozy organiczne muszą zostać przetworzone przez samą roślinę. Dobra, ale mniej gadania teraz. Bierzemy się za mieszanie. Woda, parametr wstępny 0,4 do 0,45 powinna wynosić EC to wstępne. Wtedy będziecie mieli pewność, że to pH będzie w miarę stabilne w podłożu. No i zaczynamy dawkowanie. Co będziemy podawać? Będziemy podawali tak. Canna Terra Flores 2,5 ml, ponieważ 5 ml powinno być na litr. Więc dajemy 2,5. Przepłukuję. Rhizotonika damy mililitr jeszcze, czyli mniej więcej tak jak normalną dawkę. Cannazymu 1,5 i Boosta damy na razie 1 ml. Wszystko mieszam i zostawiam to sobie na jakieś 15-20 minut, żeby się to, że tak ładnie powiem, poprzegryzało i żeby mógł sobie sprawdzić, czy to pH muszę korygować, czy też nie. Minęło 15 minut. Sprawdzamy sobie, jakie mamy pH. No, niecałe 6,1, czyli tak mniej więcej idealnie jak powinno być podkwitnienie. Zobaczymy sobie jeszcze, jakie mamy EC. 1,6, 1,62. Myślę, że na początek kwitnienia to będzie optymalne. No i co?
Podlewamy Canna Terra pomału, żeby nie uciekło gdzieś nam tam pomiędzy doniczką a ziemią. No ale tutaj widać, że już jest, że to jest inna odmiana niż w drugiej serii filmów, gdzie są inne nawozy porównywane. Tutaj jest to pokrój bardzo strzelisty, liście są też zdecydowanie większe. Pamiętajcie też o tym, żeby podlewać powoli, pomału, niech sobie wszystko dobrze się wchłania. Widzicie, zaczyna wyciekać spodem i może to być związane z tym, że jest po prostu przeschnięta ziemia i powstała szczelina między doniczką a podłożem i tamtędy sobie to będzie uciekało. Pamiętajcie też, że po podlaniu cały nadmiar, który wypłynie do podstawki, nie należy go wlewać z powrotem, chyba że doniczka jest lekka, to znaczy, że ta ziemia się nie napiła tego roztworu, ale jeżeli doniczka, o tak jak tu, czuję, że jest ciężka, to ten cały nadmiar należy później odlać, żeby nie zassało z powrotem, bo może dojść do uszkodzenia korzeni. No a teraz przechodzimy sobie do serii organicznej. Jak zawsze pokażę Wam, jakie jest EC wody 0,45, 0,44, no bo ona jest też niewypłukana po poprzednich nawozach, 0,43, czyli jesteśmy dalej w tym zakresie 0,4, 0,45 i dajemy. Dzisiaj dajemy Biofloresa, którego damy sobie 2 ml. Tutaj mam 2 ml. I pamiętajcie o tym, że używając nawozów organicznych, mierzenie pH i EC nie ma sensu, bo jeżeli to ma być organika, to roślina ma to sama sobie wszystko przerabiać, przystosowywać pod siebie, rozbijać te łańcuchy organiczne. Ale jeżeli byśmy zaczęli regulować pH, to rozbijecie sami te łańcuchy organiczne i tak naprawdę zmineralizujecie ten nawóz, więc to lepiej wtedy jest używać nawozów mineralnych. Dobra. Bio Rhizotonic. Tu damy 1 ml.
No jeszcze mamy Bioboosta, którego damy 1 ml. Mieszam wszystko dokładnie. Dla tych, którzy zadają później pytania w komentarzach, zmierzę, chociaż dla mnie to nie jest żadnym wyznacznikiem. Żaden wyznacznik. Bo to jest nawóz organiczny i tak naprawdę roślina musi go sobie sama przystosować. Więc to nie są same związki odżywcze. No dobra. No i co? Podlewamy pomalutku. Chyba będzie nam się szykowało jakieś przesadzanie, chociaż nie wiem, czy jest sens, czy nie będę prowadził ich w tych doniczkach do samego końca, żeby też ten test był bardzo miarodajny. Tutaj się już pojawiły pierwsze kwiaty, pierwsze zalążki kwiatowe, dlatego przeszliśmy na nawożenie, na fazę generatywną, które ma większy stosunek fosforu do potasu, co spowoduje, że tak powiem, stymulację do kwitnienia i do owocowania. Dobra, teraz jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda z tej perspektywy. Lampa Horti One, chyba to jest austriacka lampa, 75% mocy, to jest 220. A dlaczego aż tak dużo? Ponieważ tu jest namiot, to jest chyba 120 na 40. Tak więc muszę mieć dosyć spore pokrycie. Tam jeszcze oczywiście wiatraczek, który na potrzeby filmu wyłączyłem, bo byście mnie nie słyszeli. Tak więc, jeżeli film Wam się podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę, będziecie dostawali informacje o nowych filmach. Linki do wszystkich produktów, które widzieliście na filmie, są w opisie filmu. No i co? Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się i cześć.